Cześć, tak się macie, tutaj PLKdamian i witam was w kolejnym odcinku normalnego futa na moim kanale. Mam nową drużynę, <laughs> oczywiście to nie jest mój główny skład. Potrzebowałem zespołu, dzięki któremu odnawiałaby się kondycja w moim pierwszym zespole i powiem wam tak. Giovinco. Cztery bramki w jednym spotkaniu. No teraz oni akurat są zmęczeni, plus gram w lidze drugiej. Oczywiście zagramy mecz tym składem, jednak tam tak wam tylko pokazuję. On jest niesamowity, no grał tak, jak grał w FIFA trzynaście, a to jest coś pięknego. Castillo również mnie naprawdę zaintrygował, ponieważ zdobył jedną ciekawą bramkę. W pomoc mamy Nocerino, Kakę, zbieram na jego informa, mamy Parolo na prawym skrzydle, Berardi w obronie, Abate no Florencji musi odpoczywać, jest Glik, Bonucci, Aleksandro oraz Handanovic. On to akurat może grać w każdym zespole, bo kondycja mu nie spada. Więc dobrze, rozegrajmy pierwszy mecz oczywiście naszą główną drużyną. Jesteśmy w lidze drugiej i walczymy o awans do pierwszej. Jeszcze nawiązując do wczorajszego odcinka, ja wiem, że Kluivert, ja sobie taki wielki napis na ścianie za monitorem walnę. Kluivert, Patrick Kluivert. Przepraszam za to, że zaszkodziłem waszym uszom, postanawiam poprawę i proszę o rozgrzeszenie, a tutaj mamy drużynę, którą zmiotę z powierzchni ziemi. Uuu. No, czekałem na gwizdek sędziego. Szkoda, że nie ma żółtej kartki, ale czemu, czemu nie gramy? O co tu chodzi? Kingsley Coman, klasyczny dla niego dribbling, zagranie do środka, Felipe Melo poczekał z podaniem, ale trochę za długo, wycofanie, nieudane podanie Tolisso i to może być kontratak drużyny przeciwnej. Ilkay Gündogan znajduje Ribery'ego, czy on zejdzie do środka, czy jednak będzie ciągnął tę akcję skrzydłem? Tak jest, efektowne przejście, ale to jest Kurzawa. Coman na spokojnie, Tolisso poczekał i to jest ponownie Cuadrado. Ale kurde, no... A ostro mnie atakuje rywal, pięknie, niepotrzebne wycofanie. Co ja mam zrobić? Dobra, podanie, wyc... O. Fekir? Ach, nie udało mu się utrzymać przy piłce, dobra interwencja obrońcy. Gaja, proszę popełnij błąd, nie no, wyszło mu to... A nie wyszło mu podanie! Melo od razu znajduje Cuadrado! A wiecie co, strzelę kolum... Co to kur... Obserwujemy powtórkę. Wykończenie z innego świata, jednak czemu on się tak cofnął? Już któryś raz to mi się przydarzyło w Fifie. Jednak ja naprawdę nie wiem, co powiedzieć, to było dziwne. Oj, Melo. Byłem pewien, że to Kingsley. Ale może być też Felipe. No nie, tylko rzut rożny. Uwaga, uwaga, Paulo Dybala. Podanie prostopadłe, ale Claudio Marchisio ponownie. Na posterunku nie tak to miało wyglądać, ale koniec końców no skończyło się to dla nas bardzo dobrze. Tolisso. Ostatnio pokazał się z dobrej strony, przyjęcie, strzał z dystansu! Bardzo dobra interwencja golkipera. Agita, z tego co widziałem, no nie za często widujemy go w grze, może to i dobrze, może to jest znak, że nie będzie bronił najlepiej, tylko no zobaczmy, czy się uda zdobyć kolejnego gola. Marchisio, pole karne, strzał!
Tolisso, wiecie co, Fekirem można nawet spróbować. Ma siłę, ma celność, no to zobaczmy, czy trafi do siatki. Wiatr, wiecie, sami czujecie. Mm-mm. Trzeba uważać, to jest Frank Ribery. Dajesz, dajesz, zatrzymajmy go. Pięknie. Alessandro Florenzi. Nie bez powodu nazywałem go Pirlo, ponieważ to jest genialne zagranie do Comana, tylko czy młody Francuz coś zrobi? Tak jest, wystawiona piłka, przejęcie i to się kończy golem Tolisso. Drugi gol w drugim meczu. Nierealna akcja. Znaczy wiecie co, ja już jestem przyzwyczajony do gry na najwyższym poziomie. Mówię oczywiście o lidze pierwszej, wiem, ta moja skromność. Ale serio, gra mi się lepiej i wydaje mi się, że gram odrobinę lepiej, bo staram się grać z głową. Normalnie bym chyba strzelił Comanem, a tak to podanie do Tolisso, ten przepięknie kończy akcję i nasz pomocnik zdobywa kolejnego gola w barwach Dix United. Pięknie. Oj, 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 zlekceważyłem Cuadrado. To samo zrobiłem wczoraj. Nie mogę używać Y w polu karnym, nie narzekam, no bo... No kurde, no po prostu muszę... Tak, tak, przed chwilą mówiłem, że myślę. Kłamałem, żartowałem. Cuadrado, spróbujmy na siłę. Skuteczny strzał. Kolumbijczyk jest na drodze do hat-tricka. Taniec zwycięstwa. Kurde, proste. Proste, choć z nim to jest tak, że albo trafi, albo nie trafi. Właściwie przeważnie tak z piłkarzami jest, że albo trafią, albo nie trafią. No czasami mnie zawodził w takich momentach, ale wiecie co, teraz spójrzmy na to z tej pozytywnej strony. Trafił, trafił, no to po co drążyć ten temat? Dobrze, Cuadrado. Rabonka. No tam próbował Fekir zostać latającym Francuzem, ale nie tym razem. Luis nie za dobrze, <laughs> no jakie tam nie za dobrze, to wyszło kompletnie do dupy. Podanie, obrona Handanovicia. On nas nigdy nie zawodzi, serio, nie potrafię sobie przypomnieć jakiegoś jego błędu w tej grze. I to jest bardzo dobra rzecz. Jeśli mam być z wami szczery, to gdybym miał tak wybierać najlepszego bramkarza wszechczasów w fucie, to postawiłbym właśnie na Samira Handanovicia, no bo używam go od FIFA trzynaście i od tego czasu jest moim ulubionym golkiperem w grze. To chyba coś znaczy. Kurde no, taka opinia od takiego wielkiego gracza jak ja? No właśnie. Fekir, proszę państwa, cztery jeden. Tak przy okazji, informacja na temat Fekira. W rzeczywistości powrócił już do gry w swoim zespole i to jest bardzo dobry znak. Był kontuzjowany przez kilka miesięcy, jednak jest już zdrowy i co mogę powiedzieć? Liczę na jego powrót do regularnej formy. Liczę na to, że będzie zdobywał wiele bramek dla Lyonu. No i czekam na informy.
Czy to będzie moment Cuadrado? Środek nad bramką! Coman! No proszę, proszę, odważna próba. Ale to jest tylko corner, no. Przeciwnik robi jeszcze jakieś zmiany? Po co? Poważnie, po co? Cztery minuty do końca, no mógł dograć. Dobra, nieważne, zdobywamy trzy punkty. No zdobywamy. trzynaście, jest okej. Jeszcze sześć. No nie ma co się oszukiwać. Sroga drużyna. Ale tak właściwie to się nie boję Higuaina. Tolisso. Trochę za mocno, no ale co najważniejsze, ta piłka doszła i kończy się to rzutem rożnym. Panie sędzio, bądź pan wyrozumiały. Uff, dziękuję. O, o. Ponownie Coman. Zejście do środka, strzał! Dobra Robinsonada. Ojojoj. Mimo że nie tak to miało wyglądać, tak jednak kończy się to wrzutką, która nie doszła do naszego napastnika. Pogba. Centra Higuain, no co za Robinsonada Handanovicia. Argentyńczyk był blisko zdobycia prawdopodobnie decydującej o wyniku tego spotkania bramki. Klasa światowa. Oczywiście chodzi mi o mojego bramkarza, a nie napastnika. To jest ta chwila. Albo i nie. Albo i tak. Nie, Florencji, wstawaj, wstawaj. I lecimy, jesteś szybszy niż Guarin. Oczywiście, że jesteś szybszy, Florencji. Utrzymał się na nogach, Florencji schodzi na lewą nogę. Zeszła mu, czy odbiła się od rywala. Proszę, niech to będzie rzut rożny. Tak jest, Chiellini interweniował. Spróbujmy to wykorzystać. Alessandro Florenzi. David Luiz do Marchisio. Ostry kąt. Tolisso! Och, już chciałem powiedzieć, że robi to po raz kolejny, ale nie, po raz kolejny bramkarz interweniuje. Niesamowita końcówka tego spotkania. Luiz nad bramką albo obok. Kurde, źle to widziałem. Candreva. Wszystko w nogach Luiz, pięknie. Fekir, no nie, no dlaczego ta piłka musiała aż tak odlecieć? Niestety wszystko kończy się remisem. No niestety, tylko zostajemy. Okej, ostatni przeciwnik na dzisiaj został znaleziony. Tym razem spróbujmy wygrać drugą ligę bez porażki. Cavani wraz z Tevezem na napadzie. Ciekawa drużyna, wam powiem, ale spokojnie sobie z nią poradzę. Verratti na S P D to niedobry pomysł. Giovinco, pierwszy strzał i rzut rożny w pierwszej minucie. Nie było to groźne uderzenie, ale niefortunnie odbiło się od przeciwnika. Wrzutka! Nie była to główka. Piękne zgranie Castillo do Parolo i weteran tegorocznej drużyny. Nie oddał nawet uderzenia, wielka szkoda, Maicon. Brazylijczyk szal, <laughs> tak, tak zaszalał. No po prostu podał, przecież nie będę aż tak wyolbrzymiał. Di Maria rozpoczyna bieg, ale Aleksandro powinien sobie spokojnie poradzić z Argentyńczykiem, a może i nie. No dobra, do trzech razy sztuka. Uuu, dobry balans z ciałem i ponownie Di Maria, czy zejdzie na prawą nogę? Fu, znaczy na lew... Kurde!
Aleksandro błąd, ponownie Di Maria. Dobre podanie Tevez z pierwszej, obrona! Kamil Glik! Prawie że z linii bramkowej wybija piłkę, a przepraszam, Berardi sobie nie poradził w powietrzu. Z klasyczne wejście w moim stylu, ale koniec końców to jest Samir Handanović, kontynuuje passę dobrych yy, występów. Giovinco, kolejna sytuacja, tym razem decyduje się na strzał w słupek. Nie ma opcji. Kolejna groźna sytuacja. Przeciwnik szaleje z tymi dośrodkowaniami, ale jakby nie patrzeć, to jest bardzo dobra taktyka. Nawet jakby patrzeć, ponieważ no gdyby to wyszło, byłby już drugi gol dla niego. Handanović bohaterem. O, o, Giovinco ma okazję do zmiany rezultatu. Mocne tech... Nie, to nie było techniczne, to było z prostego podbicia. Uderzenie. jeden zero, stary dobry Seba wraca do zespołu. No i tak jest, taniec. Taniec, który nie wiem co symbolizuje, tak długo jak nie jest to Danse Macabre, to jest dobrze. Ale co jak co? Czuję się, jakbym grał Laudrupem. To dobry znak. Niedobrze, Maicon! Jest jeden do jednego, nie, nie wiem, po prostu nie wiem skąd się wziął tam prawy obrońca, jednak wykończył to jak profesor. Błąd w obronie, wykorzystany przez rywala, remis w czterdziestej minucie. Cavani przejście dwa jeden, za łatwo, zdecydowanie za łatwo, jak mogłem tego nie przerwać? Di Maria zmylił mnie tym zwodem, jednak podanie do Cavaniego nie było jakieś nieprzewidywalne. Właściwie wiedziałem, co się święci. No tutaj... Glik. Glik albo pan z numerem pięć. Nie, to nie jest jeden z dziesięciu, choć właściwie mógłbym na tej podstawie oceniać swoich piłkarzy, tak... Kurde, byłoby mi łatwo. No co jest zwykłe wślizgi Tevez na trzy do jednego. Dwa gole w ciągu minuty. Co się tu wydarzyło? No dobra, najważniejsze jest to, że sędzia zagwizdał na naszą korzyść. Sebastian Giovinco, piłka w siatce, trzy dwa, piętnaście minut do końca. Legenda Dix United daje bramkę dającą nam nadzieję na remis. No się sam zdziwiłem, że mi to wyszło, bo kompletnie się nie przyłożyłem do tego rzutu wolnego, a jednak udało się. Nie, no nie, Cavani! Ależ to przejął Giovinco sam na sam, Giovinco podanie do Berardiego, Berardi cztery trzy, mecz się nie kończy, mecz się nie kończy, chłopie, bierz piłkę, bierz piłkę. Nie się obściskujecie na miłość boską, jak ja wam dam taki wpierdziel w szatni za takie zachowanie. Jednak Giovinco, mistrz nad mistrzami, przyjęcie, od razu biegnie, asystuje. No i znów nam daje nadzieję, tylko jeśli znów stracę natychmiastową bramkę, to ja się zakopię.
Parolo. Czy on zostanie naszym bohaterem? Parolo, Giovinco chciał piłkę, ale po co on mi tam pokazywał palcem? Dlaczego mu zaufałem? Kaka. Przed polem karnym Ricardo. Niestety schrzaniłem ostatnią akcję, przez co nie udaje się zremisować, ale lepsze cztery trzy niż jeden trzy. Ale już widzę, Liga druga, ta drużyna potrzebuje zmian, o ile w pojedynczym meczu online szło mi wyśmienicie, tak jednak tutaj... Tutaj sami widzicie, jak rozłożyły się te oceny. Giovinco dziewięć siedem, a reszta poniżej ośmiu. Tylko Berardi oraz Nocerino zdobyli oceny wyższe niż siedem, no i Handanović, ale go nie liczę, bo on zawsze stoi na wysokim poziomie. Coś zrobię z tym Giovinco, wiecie, bo to jest niesamowity piłkarz. Dwa mecze rozegrane, sześć bramek, jedna asysta. Tego nie można lekceważyć. Będę kombinował. Ale na dzisiaj jest to już tyle. No nie za dobrze rozpoczynamy, jednak zaraz wrócę do gry główną drużyną, tę zmodyfikuję i wszystko powinno być jak w marzeniach. Dziękuję wam za oglądanie, życzę miłego dnia. Jutro w razie czego nie będzie FIFA na kanale, bo no nie będę miał jak ogarnąć nagrywania, więc FIFA wraca pojutrze. Właściwie jutro nic nie będzie na kanale, więc wszystko wraca pojutrze. Pozdrawiam, cześć!